Gdy cichła pieśń, lecz nie wszystkim pomógł wrócić z leśnych dróg do nowych dni. Tylko po biały krzyż nie pamięta już, to pod nim śpi. Szereg pol biały krzyż nie pamięta już, to pod nim śpi.
Może tędy tak.
Jak my sprzed lat, jak wspomnienia wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Szli by walczyć o swój dom wśród zielonych łun, gdy cichła pieśń, lecz nie wszystkim pomógł las wrócić z leśnych dróg do nowych dni. Tylko po biały krzyż nie pamięta już, to pod nim śpi. Szereg pol biały krzyż nie pamięta już, to pod nim śpi. La, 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 la. La, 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 la.
Cześć, witam Was Marek. Słuchajcie, przechodziłem Świętym Marcinem, spotkałem pana Tadeusza, który pięknie gra na gitarze i śpiewa, ale zainteresowało mnie jedno. Pan coś wspomniał
Mandacie.
o Straży Miejskiej, o mandacie.
No grałem na rynku i taka przykrość mnie spotkała za to, co robię, a robię to, co tutaj robiłem i robię. Także jest mi bardzo przykro, że nawet nikt mnie nie przeprosił, a w szczególności z tej restauracji, z tej, jak ona się nazywa, no, Crime Story.
Aha.
Kelner wielokrotnie wzywał z Crime Story, a ci państwo, Straż Miejska musieli dokonać, co dokonali. No, pełnili obowiązek nadgorliwie.
Nadgorliwie. Ale niech pan powie, czym oni, nie wiem, motywowali to, że panu dali ten mandat? To był chyba biały dzień, z tego co pamiętam.
Tak, to była godzina 20, 20 gdzieś 20, no, stwierdzili, że ja zakłócam spokój i to na polecenie restauracji Crime Story, oni muszą tą czynność wykonać i przydzielono mi, proponowano mi nawet 500 zł mandatu. Zostałem ukarany mandatem 200 zł. Znając prawo, odwołałem się do sądu.
I z tego co pamiętam, wygrał pan w tym sądzie.
Proszę pana, sędzia był, no jak to powiedzieć, prawdziwym sędzią, bo u nas w Polsce ta sprawiedliwość nie zawsze jest sprawiedliwa. I zaczerpnął również z tak zwanego posiłkowania Sądu Najwyższego, gdzie ocenił, że jednak Straż Miejska jest nadgorliwa, a ja to, co robię na ulicznym wzmacniaczu, w tym miejscu właśnie powinienem robić.
Ten oczywiście, ja w ogóle byłem zbulwersowany, jak usłyszałem o całej takiej sprawie. Przecież myślę, że ja i mieszkańcy Poznania uważają was za, nie wiem, koloryt tego miasta i atrakcję turystyczną.
I to jest to, proszę pana. Ja tego nie robiłem tylko dla siebie. Proszę pana, dostałem dużo telefonów, w szczególności z Krakowa. Tam wielokrotnie zostali ukarani ludzie mandatami za to, że nie posiadali pozwolenia na grę na ulicy. A żeby uzyskać takie pozwolenie, to trzeba ładnych parę dni. Gdy ktoś przyjeżdża ze świata i chce już dziś zagrać, nie może. Jest skarany najpierw mandatem. To samo i na Gubałówce, tam Straż Miejska i władze miejskie szaleją. Również dostałem telefony z Międzyzdroi, że też karani tam byli. A bardzo mi było przykro, gdy ukarano jakiegoś tam człowieka w małym miasteczku, takim gdzieś nad jeziorem. No trudno mi teraz powiedzieć. Dwa razy mandatem i kolegium za to, że używał akordeonu do żebrania. A ten człowiek był zawodu muzykiem.
Tak, jestem przerażony jakąś taką głupotą u nas. Jeżdżę po całej Europie i w całej Europie, w centrach miasta uliczni tak zwani grajkowie są no jakby największą rozrywką przyciągającą turystów. No cóż, mogę panu, panie Tadeuszu, tylko życzyć, żeby taka przykrość więcej pana nie spotkała. A jeżeli pan się zgodzi, fragment pana utworu, który nagrałem, puszczę w internecie, bo uważam, że właśnie takich ludzi trzeba przede wszystkim promować.
Dzięki nie.
A jeszcze niech pan na koniec powie, jak długo pan gra?
Całe życie. Całe życie mam przegrane. Ja grałem w estradzie, grałem duże koncerty, małe, różnice od zabawy wiejskiej po koncerty estradowe. No i jakoś tak przegrałem całe życie.
Tak, no widzę, że jest pan dalej w znakomitej formie. A niech pan powie, całe życie pan grywał, nie wiem, solowo, czy jednak był to jakiś zespół?
Proszę pana, grywałem w dużo zespołach, zawsze byłem w tyle, a wreszcie jako sam grajek uliczny, użyję brzydkiego słowa grajek, bo jestem artystą, muzykiem zawodowym, ale jako muzyk uliczny mogę wyjść przed szereg i mogę pokazać to, co ja potrafię, nie co zespół, bo w zespole ja ginę.
Dokładnie.
A tutaj pokazuję swój kunszt, swój talent, kim jestem.
Tak, no widzę, że ten kunszt u pana jest naprawdę wysoki. A niech pan powie, jaki repertuar pan preferuje?
Lata 60., 70., 80. i nawet współczesne utwory, ale lubię rock'n'rolla, bluesa, to wiadomo, czerwone gitary, trubadurzy.
Rozumiem. Rozumiem. Czy będzie to dużą niedyskrecją, jak spytam, ile pan ma lat?
No nie, to nie jest, ja dopiero mam 62 lata.
No, to ja pan jesteśmy rówieśnikami. <laughs> Gratuluję panu, panie Tadeuszu, życzę naprawdę dużo, dużo sukcesu.
I proszę pana, do zobaczenia za 70 lat na tej samej imprezie.
<laughs> Świetnie, życzę tego panu serdecznie i sobie zresztą też. Dziękuję uprzejmie, pozdrawiam.